Pierwsze osoby już do nas dołączają. Powinniście mnie słyszeć, powinniście widzieć euro, dolara. Sytuacja jest dosyć ciekawa. sześćdziesiąt jeden i osiem Fibo zaksięgowane. Pierwsze widzę serduszka już idą do góry. Bardzo się cieszę. Czyli mnie słyszycie, tak? Ok, tak samo osoby, które są na YouTubie, również dajcie mi znać, czy wszystko nam działa. Powinno działać. Widzę, już mamy sześćdziesiąt osób na YouTubie, kilkanaście osób na Facebooku. Ok, dobrze, słuchajcie, zaczynamy. O, Monika z nami jest, Bernard, Artur, Ryszard, fajnie. Dobrze, słuchajcie, zaczynamy od e, bardzo konkretnie dzisiaj, z racji tego, że ja już się pomalutku przygotowuję i zbieram do Warszawy, no bo w poniedziałek, w piątek, jak wiecie, jest live, ostatni live z naszej objazdówki, także o godzinie dziewiątej tutaj gorąca prośba do osób, które się zadeklarowały. Ja mimo wszystko będę jeszcze Wam wysyłał potwierdzenia i zaproszenia, przypomnienia, ale spotykamy się po godzinie ósmej, o godzinie dziewiątej w hotelu Golden Tulip na ulicy Towarowej dwa w Warszawie. Rozpoczynamy live trading, a dzień później w sobotę całodniowa konferencja. Także zapowiada się ciekawie, zapowiada się ciekawie. Ja już będę od czwartku wieczorem, ale tak naprawdę, no to główne działania mamy piątek, sobota. Okej, dobrze, jedziemy, jedziemy z tematem, słuchajcie, bo jest dosyć dużo okazji fajnych i nie chciałbym, żebyśmy coś przegapili. Euro-dolar, był ponowny test pięćdziesiątki, mamy jeden do jeden, fioletowe mierzenie, bardzo ciekawy poziom, słuchajcie, na, na E T K U. No według mnie to jest strefa, która tutaj, czy nawet pomysł zagrania z ciasnym stop lossem, on powinien wytrzymać, czyli zakładamy wejście, czy nawet w rejonach pięćdziesiątki, powyżej mierzenia F S sto. Tutaj w tego typu kombinacji, czy klastrze Fibo, no bo jakby nie było, ten klaster jest, czyli mamy pięćdziesiątkę i mamy fioletowe F S sto, jakby nie jest wymagany stop loss powyżej sześćdziesiąt jeden. Dlaczego? Z prostego powodu, bo nam się zaburza stosunek zysku do ryzyka. Jeżeli stop loss byłby powyżej sześćdziesiąt jeden, to już nie mamy precyzji. No według mnie tutaj ten klaster podwójnie zaatakowany, zresztą zobaczcie na H jeden, bardzo ładnie to widać. To jest klasyczny retest poziomów Fibo, czy też geometrii. O, proszę zobaczyć. Był poziom, delikatne odbicie, czyli taka kontra, typowa kontra nocna, prawda, konsolidacja. Budzi się ropa, podbija, czyli wypełnia jeszcze raz, retestując nasz klaster, spadająca gwiazda, no i jeden trzynaście bronimy. Tutaj przypominam, będzie walka na E T K prawdopodobnie o okrągły poziom jeden trzynaście zero zero, no bo również tam z tyłu głowy powinniśmy o tym pamiętać, to jest dosyć ważny, ważny opór. Także euro-dolar ciekawie. G B P U S D mniej ciekawie, bo tutaj liczymy na wypełnienie, przynajmniej ja liczę na tę zieloną strefę. No rynek odjechał, góra, dół, czyli no, ta fala C D, ona się może, może gdzieś tam tworzyć, e, wcale się nie musi utworzyć, pamiętajmy. No, cześć Darku. Widzę, osoby do nas dołączają. Michał, Andrzej, Andrzej, Piotrek, właśnie łapka w górę, dwadzieścia osiem łapek w górę już mamy. Także pamiętajcie dać nam lajka, tudzież przybić wirtualną piątkę.
A my już lecimy dalej, słuchajcie. Odnośnie funta, no tutaj cały czas gdzieś ten Brexit i te fundamenty, powiem Wam szczerze, już mi się nie chce tego wszystkiego czytać, bo wszyscy piszą o jednym i tym samym, a tak naprawdę odpowiedź jest na wykresie, prawda? I to wszystko można pomierzyć z dosyć dużą precyzją, jakby taką ścieżkę czy, czy mapę sobie wyznaczyć. No dla mnie takim poziomem jeden dwadzieścia dziewięć piętnaście będzie ba- bardzo ważne. No tu mamy dwukrotną projekcję FIBO, nawet ostatnio, już nie pamiętam gdzie, ale mówiłem o tym, chyba w Sopocie, że na chwilę obecną, jeżeli mam do wyboru klaster FIBO, no to wiadomo, będę szukał tego najmocniejszego, tak? I co ciekawy wniosek przez ostatnie kilkanaście miesięcy się pojawił, bo dosyć takie dokładne zestawienia robiłem swoich wejść, typowo na klastrach FIBO. I obecnie najlepsze klastry, jakie u mnie działają, myślę, że też to potwierdzicie, to są klastry nie z mierzeń wewnętrznych, zewnętrznych, oczywiście one też działają, tak? Natomiast bardzo ciekawym klastrem, klastrem jest klaster z dwóch projekcji się składający, czyli dwa razy mierzenie F S sto. Oczywiście mogą być jakieś alternatywy, czyli F S sto sześćdziesiąt jeden w połączeniu tam z innymi, ok, ja też to biorę pod uwagę, natomiast jeżeli widzę, że są dwa mierzenia F S sto, czyli dwie projekcje, czyli jak ja to mówię, korekta w korekcie, nie? Czy układ w układzie, to znaczy, że tutaj z dwóch różnych, niezależnych mierzeń, bo to są zawsze inne mierzenia, innych fal, innych odcinków, to jest niesamowicie ważna strefa i taka strefa to jest właśnie jeden dwadzieścia dziewięć piętnaście. Także to, co się dzieje tutaj, zobaczcie wewnątrz, rynek tak lata po dwieście pipsów, góra, dół, zostawiając górne, dolne cienie. Mnie to średnio interesuje. I może na H jeden tutaj z samego rana sobie wyznaczyłem taki układzik. Jak będę miał czas, a szczerze mówiąc, no mam czas jedynie do piętnastej, bo potem jeszcze parę rzeczy muszę pozałatwiać, ale jeżeli by się coś takiego urodziło, to będę chciał to rozegrać. Zobaczcie, to jest typowe zagranie takie na kontrę. jeden do jeden, już to widzicie, z takim lokalnym Z Z B, całkiem przyjemnym, bo nie można powiedzieć, że jest to zagranie słabe, sam poziom jest techniczny. Zaznaczę to o, w ten sposób, żebyście widzieli dokładnie, co mam na myśli. jeden trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt pięć, prawda? I ten Z Z B, on tutaj jest widoczny, czyli nic innego jak korekta prosta, równość fal zakończona właśnie na wysokości niebieskiego mierzenia. I to jest mój pomysł, słuchajcie, na dzisiaj. Jeżeli to wypełnimy za chwilę, to będzie fajnie, bo to sobie nie będę chciał rozegrać. Dolar do jena. Przechodzimy dalej. Tutaj się nic nie dzieje. Tak naprawdę wybroniliśmy to sześćdziesiąt jeden i osiem. Przypominam tylko szybciutko, tutaj był taki klaster FIBO. Wcześniej stała dosyć ważna no, zapora popytowa, tak, czyli mocne wsparcie wynikające z dwóch mierzeń. To o tym mówiłem wczoraj, przedwczoraj, czyli wewnętrzne dwa razy.
czy dwa razy sześćdziesiąt jeden i osiem, tam z różnych pomiarów i tak dalej. Natomiast na chwilę obecną tutaj się troszeczkę obawiam tego sześćdziesiąt jeden i osiem. Obawiam się z prostego powodu. Mamy Z Z B, zwróćcie uwagę, lokalny opór, no i sześćdziesiąt jeden, czyli poziom, który dobrze działa na, na jenach japońskich. Troszkę się tego poziomu boję, miałem długie pozycje, wyszedłem z nich i no tak naprawdę chyba dobrze zrobiłem, bo tutaj tej dynamiki w ogóle nie widzę, mówię od strony popytu. Natomiast opór na jeden, na sto jedenaście sześćdziesiąt dwa jest dosyć mocny. Także y, podobna sytuacja, jeżeli mi rynek da okazję, to będę chciał to rozegrać, no w kontekście zajęcia krótkiej pozycji, natomiast na chwilę obecną się przyglądam. Na euro-jenie sytuacja, tutaj te schody cenowe, zobaczcie, o tym mówiliśmy, była próba zaburzenia, natomiast też wybroniliśmy gdzieś tam cały czas te sekwencje, bo o tym mówię, dołków, szczytów, one są na coraz to wyższym poziomie, czyli takie typowe założenie price actionowe, higher high, higher low i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj poziom, który mnie interesuje, to jest sześćdziesiąt jeden i osiem. No poziom dosyć ciekawy, bo oprócz tego, że mamy, wiadomo, wewnętrzne mierzenie, jak po lewej stronie sobie zobaczymy, sprawdzimy, co tam było wcześniej, no to dwudziestego piątego, a także dwudziestego siódmego lutego mamy dwa takie co prawda lokalne szczyty, natomiast podaż w jednym i w drugim miejscu w jednym i w drugim miejscu cały czas się pojawiała. Słuchajcie, pytanie do Was, czy dobrze mnie słychać, bo tutaj widzę się pojawiły dwa komentarze, że z głosem jest coś nie tak. Ja wykorzystuję inny mikrofon zewnętrzny, natomiast wczoraj już na nim robiłem, powinno być dobrze. Mam go w miarę tutaj blisko, zresztą on dobrze zbiera dźwięk, ale napiszcie mi, czy jest ok. Jeżeli chodzi o głos, o audio, dobrze mnie słyszycie? Nic tutaj nie zmieniałem, jeżeli chodzi o ustawienia, więc powinno być dokładnie tak jak wczoraj. A, a my przechodzimy już dalej. Funt do jena. Funt do jena, funt do jena, tutaj podobna sytuacja jak na funcie do dolara, prawda? Czyli konsolka, gdzieś tam rynek próbuje dryfować, ta fala C D, no w mojej ocenie ona się tworzy i ona się utworzy. Także tutaj jedyne, na co czekam, no to to mierzenie F S sto i siedem osiem sześć, czyli wypełnienie tego fioletowego układu harmonicznego, ale to są dopiero okolice sto czterdzieści dwa siedemdziesiąt, sto czterdzieści trzy. No i zwróćcie uwagę, sama strefa też nie jest taka jakaś bardzo precyzyjna, no bo jakby nie było około trzydziestu pipsów ma, więc no ale interwał H cztery, więc wiadomo, coś za coś. Natomiast to jest zagranie prawdopodobnie na przyszły tydzień dopiero, no chyba że coś w drugiej części tego tygodnia się wydarzy. Zobaczymy. Natomiast ja na funcie do jena na chwilę obecną nic nie biorę, z racji tego, że to jest funt, prawda, czyli, e, czyli, e, czyli, a tu piszecie, że coś cicho jest. Ale to dobrze, może spróbuję mi się coś Na szybko zmienić. Nie, nic mi się nie uda. Tutaj jest na maksimum. Mm. Ok, dobra, nie będę teraz kombinował. Mm, trzeba troszeczkę głośniki podkręcić i wtedy będzie głośniej, nie? Nie, funt do jena, tak jak mówię, dwie, dwie, dwie zielone linie, mocne wsparcie i tyle. Australijczyk. Australijczyk tutaj, no ten Z Z B był ciężki do wytrzymania z racji tego, że był dosyć mocno wybity, prawda? Natomiast, bo nawet ze znajomym, z Mariuszem rozmawiałem, bardzo dobry trader tutaj z Częstochowy, myślę, że część go kojarzy. Ten układ rozgrywał i o tym też mówiliśmy w kontekście zewnętrznych mierzeń właśnie sto dwadzieścia siedem i sto sześćdziesiąt jeden. I jakby cały problem polegał na tym, że do sto sześćdziesiąt jeden, zobaczcie, nie doszliśmy, sto dwadzieścia siedem zostało wybite i rynek był praktycznie pomiędzy zewnętrznymi mierzeniami. I, i, i stąd mówię, że ta trudność wynikała jakby właśnie z tego położenia takiego no, mało symetrycznego czy mało precyzyjnego, no bo jeżeli cena jest pomiędzy poziomami FIBO, no to dla mnie, dla geometryka to jest najgorsze, co może być, tak? Bo pomiędzy tym poziomem, czy, czy w strefie, no ja nie zagram zlecenia w strefie pomiędzy sto dwadzieścia siedem a sto sześćdziesiąt jeden z prostego powodu, bo ta strefa jest po prostu za szeroka, nie? Więc ten Australijczyk tutaj, no, yy, był, był ciężki, tak? Ja, ja mam troszeczkę inną wizję na Australijczyka i to Wam pokażę, yy, bo tam to Z Z B, no to już była, była historia, natomiast pojawia się coś ciekawszego. Czterogodzinówka, dobrze, musimy tutaj odpowiednio wyskalować, bo tutaj, słuchajcie, złapaliśmy taki poziom, który po prostu chcę Wam pokazać teraz, dlatego, o właśnie, myślę, że będzie już widoczny. Zwróćcie uwagę, zwróćcie uwagę, co takiego mamy w tym miejscu. zero siedemdziesiąt pięćdziesiąt cztery, zerknijcie sobie u siebie też. Ja zwracam uwagę przede wszystkim na dwie rzeczy. Na ten dołek, to jest wcześniejszy dołek, jeszcze pierwsza połowa lutego, dokładnie dwunasty dzień lutego. Od tego miejsca tutaj wszystko się rozpoczęło, prawda? Ten mocny popyt tutaj się uaktywnił. Natomiast jak tak sobie spojrzymy na, na H jeden, to zobaczymy, że te schody cenowe, to jest typowy Z Z B taki lokalny, bardzo lubię ten układ i on tutaj w tym miejscu też jest, tak? Zwróćcie uwagę, to jest siódmy dzień marca, a także ósmy, czyli dwa dni pod rząd, rynek bronił ten poziom, mieliśmy wybicie i mamy cofkę do tego miejsca. To jest, słuchajcie, dla mnie poziom, gdzie rynek ma się określić. Jeżeli te spadki by się pojawiły i wybiły ten poziom, to według mnie, zobaczcie, lecimy niżej. Tutaj mamy bardzo mocną strefę sto sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt jeden, to jest mierzenie H cztery D jeden, bardzo szerokie, ale wtedy uważam, że rynek osiągnie nowy minima i zaatakuje tę strefę. Natomiast jeżeli wybronimy ten poziom, no próba rozwinięcia trendu, no bo to są korekty pędzące, więc może ten trend przyspieszyć. Także ten poziom, słuchajcie, jest według mnie na najbliższe dni kluczowy pod względem tego, czy będzie obroniony, czy nie.
Lecimy dalej. Kanadyjczyk. Kanada, słuchajcie, zgodnie z założeniami, tutaj no, nie ma co się dziwić, zewnętrzne mierzenia były, zostały zaatakowane, rynek je obronił, czyli znowu zero przypadku, można powiedzieć. Same mierzenia myślę, że nie ma co tłumaczyć, no bo to są ostatnie korekty pomierzone w całości, klaster się tworzy, jeden z tych najsilniejszych, jaki może być, czyli dwa razy sto sześćdziesiąt jeden, no i rynek wpada w konsolę. Jedyne, czego mi brakuje, słuchajcie, to jakiejś dynamiki i wyraźnego popytu, bo niby dolne cienie są. Czy w ten sposób może się tworzyć faza akumulacji na Kanadzie? To już pytanie do, do każdego z Was. Według mnie ta akumulacja tak średnio wygląda. No powiem Wam, nie czuję tej Kanady, natomiast z drugiej strony widzę, że te zewnętrzne mierzenia są, nie są przypadkowe, czy gdzieś ten poziom tutaj, czy ta strefa właściwie może być wybroniona. Natomiast jedynie sygnalizuję, że jesteśmy w takim miejscu, ja pozycji nie mam i tak jak mówię, jedyne co po prostu to sygnału nie czuję. Patrząc na skumulowanym wolumenie, no jakiś tam popyt się niby pojawia. A patrząc po słupkach wolumenowych, no to widzimy tutaj, że ten, ta aktywność na tym dołku obecnym jest na przykład mniejsza jak na całej tej fali spadkowej, prawda? Na tym całym impulsie spadkowym. No to też jest jakiś wniosek, że albo ta podaż po prostu tak wyhamowała, albo już się pierwszy popyt uaktywnia. No, często jest tak, że jest i jedno i drugie, prawda? No bo jeżeli bronimy poziomu, no to ktoś tam stoi, tak? Ktoś kupuje, jacyś popytowcy tutaj są. Także no, wygląda to ciekawie. Wygląda ciekawie, ale tak jak tutaj proponujecie, można zawsze spojrzeć na ropę W T I, zobaczyć, w jakim miejscu jesteśmy. A jesteśmy, słuchajcie, w miejscu takim, który mnie zaczyna już interesować, ale pomału, pomalutku, bo ja już drugi czy trzeci tydzień czekam, słuchajcie, na ten ma-, manewr, czyli jakby całe te wzrosty tutaj na ropie W T I odpuściłem zupełnie. Atakujemy pięćdziesiąt siedem, mamy potrójny szczyt, odpuszczam, odpuszczam, natomiast tutaj czego nie odpuszczę, to zewnętrznych mierzeń. To jest trade, do którego się przygotowuję z H cztery, z D jeden, czego się na przykład nauczyłem przez ostatni rok czy dwa, to wyczekania pozycji. Wczoraj też właśnie rozmawialiśmy, że bardzo fajnie mi się gra na wysokich interwałach, bo się nauczyłem w końcu po wielu, wielu latach wyczekać układ, no a czekać na setup dwa trzy tygodnie, no to przyznacie, nie jest wcale tak, tak łatwo, prawda? Bo, no bo się gapimy w ten wykres, tam się nic nie dzieje, a my dalej na coś czekamy. No i to jest idealny przykład właśnie na ropie W T I, na co ja czekam. Ja mam wyznaczone zewnętrzne mierzenia, zresztą są różowe dwie strefy, pierwsze, pierwszy poziom pięćdziesiąt osiem siedemdziesiąt, potem pięćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt, już się na pamięć nauczyłem, różnica między jednym a drugim sto punktów, także tutaj będę chciał to rozegrać w taki dosyć, no może i agresywny sposób, no bo to będzie łapanie szczytu, natomiast same poziomy, zobaczcie, to są klastry, Fibo to jest pięćdziesiątka z mierzenia z D jeden, to nie jest w ogóle przypadkowe, więc tutaj jeżeli ktoś sobie to pomiary pomierzył, czy do, do, dokładnie wie to z poprzednich analiz, Jest to do rozegrania i na to, na to pilnuję, czy te, do tego się przygotowuję. Okej, e, chyba mamy wszystko, jeżeli chodzi o rynek walutowy. Jeżeli są jakieś propozycje, to proszę pisać na czacie. Ja przechodzę szybciutko do krypto. No i co na tym naszym nieszczęsnym Bitcoinie? Tutaj przez chwilę optymizm zapanował, prawda? Dotknęliśmy cztery tysiące, tam nawet cztery z hakiem. No od razu mieliśmy kontrę, zrzucenie na sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli potencjalny punkt B Gartleya, czy jakiegoś układu harmonicznego wewnętrznego, fala B C, no prawdopodobnie to jest. No i tej fali C D nam brakuje, prawda? No ja stoję z boku, tutaj nic nie robię, bo mi po prostu brakuje tej fali C D. Tak naprawdę mnie będzie interesował na Bitcoinie poziom trzy i pół tysiąca, czyli zakończenie tego, tego spadku, o ile oczywiście nastąpi, ale dopiero na wysokości siedem osiem sześć, czyli w momencie, gdzie Gartley ma się wypełnić. To jest dla mnie jakby poziom docelowy. Tutaj te trzy osiemset jest słabo, takie techniczne, mało techniczne. Zresztą według mnie jeszcze jedna, jedna fala podażowa na Bitcoinie, jak i na innych krypto, czy na Ethereum. Zobaczcie, aż się prosi, prawda? Bo tutaj było zaatakowanie Z Z B, sześćdziesiąt jeden i osiem mamy z tyłu, mamy podbicie i fali C D po prostu brakuje. Także na Etherze mnie interesuje poziom sto czternaście, na Bitcoinie trzy i pół tysiąca, na Litecoinie tutaj mamy taką dosyć ładną strefę. Zobaczcie swoją drogą, jak pięknie działają też mierzenia zewnętrzne na kryptowalutach. Tutaj stało sto sześćdziesiąt jeden, sto dwadzieścia siedem. Ja to zaznaczyłem w takim prostokącie jako strefę podażową. Dwukrotnie rynek zaatakował. Zobaczcie, jak idealna precyzja, nie? Dwa razy sto dwadzieścia siedem i od razu odbicie ściągamy w dół. To mierzenie mogę wykasować, bo to myślę każdy wie, z czego ono wynikało. Natomiast co wygląda tutaj dosyć ciekawie, tak od strony falowo-korekcyjnej, to potencjalny jeden do jeden. I to zaznaczamy, czyli ekspansja Fibo, zaznaczamy potencjalną A B równa się C D, czyli w tym momencie A B C, punkt D automatycznie pojawi się niżej. W tym momencie, czy w tym miejscu on wypada pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, dwadzieścia, te okolice, około pięćdziesiąt dolarów za jednego Litecoina. No i również wydaje mi się, że ten poziom będzie do osiągnięcia. Tu mi podpowiadacie, jeżeli chodzi o pary walutowe, S and P było, czy nie było? Nie zrobiłem S and P, a przepraszam, pominąłem. Nie wiem dlaczego pominąłem. Przeszedłem od razu do... Aha, przeszedłem od razu do ropy, już wiem, pominąłem, przepraszam, bo się troszeczkę tutaj zafiksowałem na, na ropie, bo przygotowuję się do trade'u, natomiast zobaczcie, pominąłem te inne, no indeksy przede wszystkim, dobrze, że mi sygnalizujecie. A dobrze, co się dzieje? No troszeczkę zły jestem, powiem Wam, na złoto, bo czułem te wzrosty, naprawdę czułem je, jeżeli chodzi o, o zagranie, nawet tutaj Wam to pokazałem, to sześćdziesiąt jeden i osiem, no rynek doszedł do pięćdziesiątki, Odjechał beze mnie. No cóż, bywa i tak. Natomiast jak tak się przyjrzymy na to, co się dzieje na wyższym interwale czasowym, to ja się zastanawiam, czy w tym momencie to, co się tworzy, to nie jest jedynie, i to by się należało zapytać Eliotowców, czy to nie jest jedynie korekta w tej fali spadkowej, bo tak to wygląda. Patrzcie, zobaczcie sobie, A B, B C i C D, czyli F S to jest wyżej. Na jakiegoś mocnego Z Z B tutaj niestety nie ma, sześćdziesiąt jeden i osiem widzę na oko też nie będzie. Natomiast patrząc typowo um, po, od strony trójfalowej, no to mamy idealne A B równa się C D w tym miejscu zakończone, tysiąc trzysta dziesięć dziewięćdziesiąt. Ja ten poziom zaznaczę, bo nawet z ciekawości jeszcze nie wiem, czy go będę grał, bo tak jak mówię, już jutro wyjeżdżam do, do Warszawy i pewnie nie będę w ciągu dnia monitorował rynku, ale sam poziom, sam poziom jest ciekawy, nie? Dokładając do tego troszeczkę Eliota tutaj wygląda nieźle. Zobaczcie po wolumenie, mimo że fala C D no jest popytowa, bo to dosyć dobrze, dosyć dobrze widać, prawda? Natomiast jest, są wartości mniejsze od tej fali pierwszej, prawda? Czyli ten popyt, patrząc po ilości kontraktów, po zaangażowaniu i tak dalej, i tak dalej, yy, zaangażowaniu dużych graczy, przede wszystkim po wielkości zleceń, to miałem na myśli, no tutaj ta fala była bardziej dynamiczna, nie? Fala B C wiadomo malutka i fala C D tutaj też widzimy, że tak jakby niby popyt jest, ale wcale taki duży nie jest, czyli to może być typowe zakończenie A B równa się C D. Ok, przechodzimy do indeksów. Przechodzimy do indeksów, tutaj mamy DAX-a i mamy S and P. Na S N, o, zaczniemy od S and P. Bo tutaj mamy właśnie, co się takiego wydarzyło. Ja to wczoraj analizowałem, nawet powiem Wam, że zagrałem to pod koniec sesji. Rzadko gram takie setupy, <laughs> ale wczoraj to aż się na to, aż się, aż się, aż się prosiło. Znaczy pod koniec sesji mówię, nie, pod koniec sesji się ustawiałem, tak, bo tam oczekujące to były kontrakty. Zobaczcie, co mam na myśli, bo niekiedy jedna analiza jest lepsza niż tysiąc słów, zwłaszcza w tradingu. Bardzo lokalny setupik M piętnaście z jeden do jeden oczywiście. No i bardzo ładnie się wypełnia. A, B, B, C i C D, prawda? Czyli strefa popytowa. Ta strefa według mnie będzie, będzie tutaj rozgrywała i ten dołek, on będzie utrzymany, no to myślę, że na pewno. dwa siedemset osiemdziesiąt pięć, lecimy wyżej, według mnie, tutaj tylko szybciutko chciałem to pokazać, od czego to wystartowało, natomiast lecimy wyżej na dwa osiemset spokojnie, dwa osiemset piętnaście, dwa osiemset dziewiętnaście, te rejony, czyli tutaj spokojnie do tego szczytu. Jedyny przystanek, jaki może być, i na to zwracam uwagę, to potencjalna głowa z ramionami w rejonie dwa osiemset dziewięć. Zobaczcie, lewe ramię, e, głowa i prawe ramię. W tym momencie tutaj wypełni się R G. Według mnie delikatny przystanek w tych wzrostach tutaj nastąpi, e, także po prostu warto to obserwować. Patrząc natomiast na DAX-ie, Mm, to nie wygląda już tak, tak bardzo ciekawie jak na S and P. Em, już Wam mówię, tak, to mierzenie nam zostaje, sześćdziesiąt jeden w ogóle rozjechane. Nie, tutaj też mi to w ogóle za bardzo nie, po-, nie podoba się. Mm. Co jeszcze mamy na interwale H, H jeden? Tak to wygląda, czyli słabo. Na czterogodzinówce już nieco lepiej. Ale mimo wszystko jakby ten trend, zobaczcie, taka tworzy się, taki jakby taka korekta w trójkącie, czyli korekta płaska. Ja nie lubię tego układu, więc to też w moim głosie pewnie wyczuliście, że, że nie mówię o tym z takim zaangażowaniem jak zazwyczaj, bo po prostu nie czuję tego. Ja nie, nie lubię rozgrywać korekty płaskiej czy korekty czwartej z Elliotta, bo jest ciężka. Ona ewentualnie może być na dobicie do fali piątej, prawda? To pokazywałem tak zwane wybicie z trójkąta fałszywe. O, tutaj ten trójkąt, mimo że nie lubię tej formacji, to i tak go naszkicuję. No coś takiego, no coś takiego nam się tworzy. Tutaj te zasięgi się zmniejszają, będziemy oczekiwać wyjścia górą. No i tutaj oczywiście korelacja pomoże, no bo jeżeli S and P wyjdzie górą, no to wszyscy, wszystkie indeksy zachodnie, czy C A C francuski, czy F T S E londyński, czy, czy niemiecki DAX, one też wyjdą górą i, i też zaatakujemy nowe maksima, prawda? Tam nowe maksima to jest dwa tysiące osiemset dziesięć na S and P, natomiast na DAXie nowe maksima jedenaście tysięcy siedemset i, i wyżej, prawda? Więc tutaj jakby patrząc od strony eliotowskiej, ten trójkąt, on powinien zostać wybity górą, ale za bardzo pomysłu nie mam, więc na siłę nic nie wyznaczam. No jedyne co oczywiście tutaj należałoby pomierzyć ten trójkąt, bo to jest akurat bardzo dobre rozwiązanie, bo daje nam precyzję, daje nam jasność ewentualnego zagrania, no i przede wszystkim precyzję co do wyjścia górą, no bo zewnętrzne mierzenia są dwa i jeżeli mamy wyjść z tego trójkąta niebieskiego, no to zewnętrzne mierzenia nam pokazują, jaki zasięg tego wybicia może być. I te, te mierzenia oczywiście należałoby u siebie zaznaczyć. jedenaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt i ten wyższy, mocniejszy to są okolice jedenaście tysięcy osiemset osiemdziesiąt, o, czyli też sto punktów różnicy między sto dwadzieścia siedem a sto sześćdziesiąt jeden. Dobrze, co takiego jeszcze nam zostało? Bitcoin, Ethereum, Litecoin był, Ripple, Ripple, te dolne cienie, powiem Wam, no, wyglądają jak wyglądają. Ja już pozycji, przypominam, nie mam od stycznia, od drugiej połowy stycznia. Nie przymierzam się, bo rynek jest w takiej konsolidacji, że mnie to nie interesuje. WIG dwadzieścia, WIG dwadzieścia, czekamy cierpliwie, tutaj mamy zewnętrzne mierzenie, mamy piękny układ harmoniczny. No i jeżeli, słuchajcie, ta korekta by się wypełniła i Ameryka by nam troszeczkę pomogła, w sensie takim, że ten ruch by się utrzymał, a u nas byśmy skorekcili na te dwa dwieście siedemdziesiąt czy siedemdziesiąt pięć, to to jest, słuchajcie, poziom, e, od którego rynek może zaatakować nowe maksima, w sensie wybić, e, się nawet na te dwa i pół tysiąca. Także to jest, słuchajcie, taka strefa, której ja mocno pilnuję, jakby w kontekście makro i w kontekście geopolitycznym, bo biorąc pod uwagę to, co się dzieje, mm, w Stanach, prawda, czy na Zachodzie, wygląda dobrze, no bo tam nie, nie ma żadnych oznak recesji czy załamania, po prostu to, co się dzieje, no to są chwilowe zrzucenia, czyli normalna korekta w trendzie wzrostowym. Ta korekta na WIG dwadzieścia, ona się też tak jakby już pomalutku kończy, ale tam trochę jej brakuje. No i od tego momentu aż się prosi następny impuls wzrostowy. Ale tak jak mówię, ja potrzebuję precyzji, a precyzję łapię na dwa dwieście siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć. No i, no i tyle. Ok, pół godziny to pół godziny. Myślę, że wszystko sobie już omówiliśmy. Był rynek walutowy, były indeksy, surowce, kryptowaluty, złoto, ropa i tak dalej. E, przypominam, że przez te dwa dni live'ów nie będzie, no bo jutro jadę do Warszawy, a w piątek robimy live trading. Także w piątek o godzinie dziewiątej transmisja na YouTubie będzie na sto procent, natomiast w sobotę konferencja i widzimy się, ja będę już tak myślę od dwunastej, przed dwunastą, także fajnie, miło będzie się spotkać, pogadać, e, o, przybić piątkę, napić dobrej kawy, mam nadzieję <laughs> I, e, i, i mam nadzieję, że do zobaczenia. Także nie, słyszymy się w piątek, widzimy się w piątek i widzimy się w sobotę. A, jeszcze jedna ważna rzecz, bo mi się przypomniało, dzisiaj z chłopakami rozmawiałem, nie, pojawiła się dosyć fajna inicjatywa w miastach, w których byłem i gdzie prowadziłem live tradingi, czyli Wrocław i Katowice. Zostały na Facebooku utworzone już grupy Fibonacci Team Katowice i Fibonacci Team Wrocław. Pewnie utworzymy Fibonacci Team Warszawa. Tylko i wyłącznie po to, żebyśmy tam mogli lokalnie myśleć, pracować nad nowymi inicjatywami właśnie tak lokalnie, czyli żeby się spotykać, żeby gdzieś tam handlować, żeby tworzyć taką fajną społeczność, żeby mieć wspólne narzędzia, czy nawet tworzyć wspólne strategie. Wiecie, chodzi o to, żeby, żeby się trzymać razem, nie? I to jest główne założenie. No i tak naprawdę na razie z tym startujemy, także jak macie jakieś pomysły, albo ktoś ma jakąś salę, do której mógłby mieć dostęp. Ja rzuciłem temat typu uczelnia, że ja też robiłem kiedyś na uczelni takie eventy, więc zawsze sala się znajdzie, tam praktycznie kosztów nie ma lub są symboliczne. Zawsze można się spotkać, pohandlować, a tak naprawdę o to chodzi. Także, no ale to o tym jeszcze będziemy rozmawiać na pewno w Warszawie. Natomiast jeżeli jesteście na fejsie, wpiszcie sobie Fibonacci Team Katowice, Fibonacci Team Wrocław, dołączajcie i tam już komunikacja taka lokalna właśnie się toczy. Także posuwamy się naprzód. <laughs> Do zobaczenia w Warszawie. Trzymajcie się, cześć.